Drodzy studenci, szanowni państwo, aby żyć, trzeba świeżego powietrza. Aby żeglować, potrzeba dobrych wiatrów. Do latania konieczny jest wiatr pod skrzydłami. Dzisiaj brakuje nam wiatru, wiatru, co unosi. Jak unieść człowieka? Co zrobić, aby go podnieść na duchu? W jaki sposób wyprowadzić swoje życie z odrętwienia? Wielkanocne dzwony jednym dźwięcznym ciosem rozłamują naszą ludzką rzeczywistość. I w tym pęknięciu pojawia się szansa na nowe. Ale to, co nowe, przychodzi tylko wtedy, kiedy pozwolę mu zaistnieć. I życzę takiego odświeżającego pęknięcia i odwagi przyjęcia tego, co nowe. Dobrych świąt Zmartwychwstania Pańskiego życzę.